Hi everyone.
Witam wszystkich!
The Audioserver was developed as the means to implement a fully integrated audio experience in any building in a simple, maintenance-free, and energy-efficient way.
Audioserver został stworzony jako innowacyjne urządzenie mające na celu dostarczenie zaawansowanych doświadczeń dźwiękowych w sposób prosty, zautomatyzowany i energooszczędny. Bez względu na to, czy jest to dom, biuro, sklep, hotel czy restauracja.
Whether it's in home, office, store, hotel, or restaurant, the Audioserver is the most flexible audio solution for any project.
Audioserver reprezentuje najbardziej elastyczne rozwiązanie multimedialne dostępne dla każdego projektu.
It enables extensive automation and offers a flexible system architecture, thanks to its free scalability, will redefine how you experience audio in your building.
Dzięki swojej elastycznej architekturze systemu Audioserver oferuje niespotykalną skalowalność. To urządzenie zmienia sposób, w jaki doświadczasz dźwięku w swoim otoczeniu.
The Audioserver, in combination with the Miniserver, integrates seamlessly into your home and building automation.
Audioserver w harmonijnej współpracy z miniserwerem doskonale integruje się z systemami automatyzacji domowej i budynkowej.
The Audioserver was developed for mounting on a top hat rail.
Zaprojektowany specjalnie do montażu na szynie D I N, Audioserver składa się z dziewięciu jednostek i jest kompatybilny z miniserwerem każdej generacji.
It comprises nine partition units and can be combined with any generation of the Miniserver.
Podobnie jak w przypadku wszystkich produktów Loxone, Audioserver pracuje przy napięciu zasilacza wynoszącym dwadzieścia cztery wolty.
As with all Loxone products, the operating voltage is twenty-four volts D C. To supply the Audioserver and stereo extensions with power, we recommend the power supply and backup.
Aby efektywnie zasilać Audioserver i rozszerzenia stereo, zalecamy wykorzystać Power Supply and Backup.
The Audioserver is connected to the network via the LAN connection, through which it communicates with the Miniserver.
Audioserver łączy się z siecią za pomocą złącza LAN, co umożliwia płynną komunikację z miniserwerem.
The network music library can also be accessed via the network.
Dostęp do biblioteki muzycznej jest również możliwy poprzez sieć. Dodatkowo urządzenie wyposażono w port U S B do obsługi nośników audio.
A U S B port is used for local audio storage.
W celu obsługi zewnętrznych źródeł, takich jak mikrofony, gramofony czy konsole, Audioserver posiada dedykowane wejście Line-in.
External sources such as microphones, turntables, or mixing consoles can be connected via the line-in connection. The analog line out and the digital S P D I F out are used to connect external amplifiers, for example, in an existing project.
Analogowe wyjście liniowe oraz cyfrowe S P D I F out służą do podłączania zewnętrznych wzmacniaczy, idealnie integrując się nawet w istniejących projektach.
Now let's talk about the amplifier outputs. The Audioserver has four amplifier outputs for passive loudspeakers between four and eight ohms, which can be operated in stereo or in a so-called stereo diode.
Przeanalizujemy teraz wyjścia wzmacniacza w Audioserverze. Urządzenie to dysponuje czterema wyjściami, idealnymi do obsługi pasywnych głośników o impedancji między cztery a osiem ohmów. Konfiguracja kombinacji wyjść wzmacniacza jest intuicyjna i indywidualnie dostosowywalna przy użyciu programu Loxone Config.
The combination of amplifier outputs can be configured individually in the Loxone Config. Last but not least, the Audioserver has a three turbo high-speed interface, with which the audio server can be expanded with up to ten stereo extensions.
Warto również podkreślić, że Audioserver wyposażony jest w interfejs Tri-Turbo umożliwiający rozbudowę aż o dziesięć rozszerzeń stereo.
The maximum cable length here is a hundred and fifty meters.
Maksymalna długość kabla wynosi imponujące sto pięćdziesiąt metrów. To jednak nie wszystko.
So much for the hardware, but the real power of the Audioserver lies in the software.
Prawdziwą moc Audioservera stanowi jego oprogramowanie. Audioserver nie ogranicza się jedynie do odtwarzania muzyki.
The audio server doesn't just play music, it can do so much more.
Dzięki bezpłatnemu oprogramowaniu Loxone Config użytkownik ma możliwość dostosowywania funkcji takich jak alarm, dzwonek do drzwi, spersonalizowane komunikaty głosowe, text-to-speech i wiele innych dla unikalnych wymagań każdego projektu.
Thanks to the free Loxone Config, features such as a sound alarm, doorbell, individual announcements, text-to-speech, loud burglar alarms, and much more can be individually tailored to the needs of your particular project.
Funkcje przydatne w restauracji, takie jak dostosowywanie głośności w poszczególnych strefach w zależności od pory dnia, można teraz zaimplementować za pomocą zaledwie kilku kliknięć.
Features for restaurants, for example, where the volume of the individual zone is automatically adjusted according to the time of day.
can be implemented with just a few clicks.
Podziału na strefy lub grupowania pomieszczeń można łatwo dokonać w dowolnym momencie za pomocą aplikacji Loxone lub programu Loxone Config.
The zone groupings or room groupings can either be made dynamically with the help of the Loxone app or of the Loxone config.
Stałe grupowanie pomieszczeń obejmuje obszary, gdzie zawsze powinna grać ta sama muzyka.
Fixed room groupings arm, for example, are areas where the same music should always be played.
Możliwości automatyzacji przy użyciu Loxone Config są praktycznie nieograniczone.
The possibilities for automation with the help of the Loxone config are almost unlimited.
Zerknijmy teraz na proces instalacji.
Now let's take a brief look at the installation process.
Po podłączeniu audioserwera do napięcia roboczego i znalezieniu go w sieci, możemy łatwo sparować go z miniserwerem i rozpocząć proces wyszukiwania.
Once the audio server is supplied with operating voltage and can be found in the network, we can connect it to the mini server and start the search.
Gdy audioserwer pojawi się w oknie dialogowym wyszukiwania, wystarczy przypisać mu miejsce instalacji i jest już gotowy do działania.
Once the audio server is displayed in the search dialog, all that remains is to assign the installation location to it, and the audio server is ready for use.
Dostosowywanie ustawień takich jak typ głośnika, maksymalna głośność i współczynnik wzmocnienia dla poszczególnych wyjść jest prostą operacją w właściwościach.
Settings such as speaker type, maximum volume, and amplification factor for the respective outputs can now be set within the properties.
Klikając prawym przyciskiem myszy na wyjściu stereo, można szybko podzielić je na dwa kanały Downmix Stereo.
By right-clicking on the stereo output, split into two stereo dynamics channels. By a simple drag and drop onto the program page, an audio player is automatically inserted and is now available with all its features, including visualization.
Odtwarzacz audio jest teraz dostępny ze wszystkimi swoimi funkcjami, włączając w to wizualizację. Wystarczy przeciągnąć go na ekran programu, a zostanie automatycznie dodany.
This was an overview of the Loxone audio server and the basic installation process.
To był krótki przegląd audioserwera Loxone oraz procesu jego instalacji.
As always, you can find all the details on configuring the audio server in our documentation.
Wszelkie szczegóły dotyczące konfiguracji audioserwera znajdziesz w naszej obszernej dokumentacji. Jeśli film przypadł Ci do gustu, prosimy o zostawienie kciuka w górę i zasubskrybowanie naszego kanału.
If you like this video, give us a thumbs up and subscribe to our channel if you haven't done so already.
Dziękujemy za dołączenie do nas dzisiaj i do zobaczenia następnym razem.
Thank you so much for watching, and I can't wait to see you next time.